Cześć! Pokażę Wam, jak wykonać taką zawieszkę w kształcie pisanki. Jest to bardzo popularny wzór. Pokażę Wam, jak ja sobie z nim radzę. Zapraszam. Początek robótki, pętelka, 6 oczek łańcuszka. Zamykamy w okrążenie oczkiem ścisłym. Pracujemy tutaj na tym małym kółku. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci. Mamy 3 słupki, 3 oczka łańcuszka i jeszcze 3 słupki. Mamy 3 słupki, 3 oczka łańcuszka i 3 słupki. Dalej 3 oczka łańcuszka i jeszcze raz 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, 3 oczka łańcuszka i ostatni raz 3 słupki. Zobaczcie na gotowej robótce. To jest tutaj. Dalej oczko łańcuszka, odwracamy robótkę. Na każdym słupku oczko ścisłe. Przechodzimy na łuk, również oczkiem ścisłym. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci. 3 oczka łańcuszka i jeszcze tutaj 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci.
3 oczka łańcuszka. Tutaj powstanie słupek. 3 oczka łańcuszka i słupek. Zobaczcie. Myślę, że widać to dokładnie. 3 oczka łańcuszka, 3 słupki, 3 oczka łańcuszka i 3 słupki. Na brzegach naszej pisanki będziemy powtarzać ten motyw z dwóch stron. Dalej oczko łańcuszka, odwracamy robótkę i oczka ścisłe na każdym słupku. Oczywiście możecie nie wykonywać oczka łańcuszka, tylko od razu odwrócić robótkę i wykonywać oczka ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek, jeszcze jeden i trzeci. 3 oczka łańcuszka i jeszcze 3 słupki. Tak jak mówiłam, brzeg naszej pisanki powstaje w ten sam sposób. 3 oczka łańcuszka i tutaj na tym łuku powstanie 10 słupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty słupek. 3 oczka łańcuszka i brzeg, czyli 3 słupki, pierwszy, drugi, trzeci, 3 oczka łańcuszka i 3 słupki. Tak to wygląda. I dalej oczko łańcuszka, przechodzimy na łuk oczkami ścisłymi. 3 słupki, 3 oczka łańcuszka i 3 słupki.
I teraz 3 oczka łańcuszka, słupek nad słupkiem, jedno oczko łańcuszka, słupek nad słupkiem, oczko łańcuszka, słupek nad słupkiem. I tak 10 razy. 10 słupków przedzielonych oczkiem łańcuszka. Robótka bardzo przyjemna. Mam 10 słupków. 2, 4, 6, 8, 10. Zgadza się. Teraz 3 oczka łańcuszka i brzeg, czyli 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, 3 oczka łańcuszka i 3 słupki. Drugi, trzeci. Mamy tyle naszej pisanki. Oczko łańcuszka, odwracamy robótkę, oczka ścisłe. Przechodzimy na łuk, 3 słupki, 3 oczka łańcuszka i 3 słupki. I teraz 3 oczka łańcuszka, półsłupek na słupku, 3 oczka łańcuszka, półsłupek na słupku, 3 oczka łańcuszka, półsłupek na słupku i tak do końca. Wzór bardzo prosty, ciekawy, możemy modyfikować go według swoich potrzeb. Ja podzieliłam wszystko na 3, żeby było po prostu łatwiejsze do zapamiętania.
Było 10 słupków i mamy 9 łuków. 3 oczka łańcuszka i brzeg naszej pisanki. Słupek, drugi, trzeci, 3 oczka łańcuszka, słupek, drugi, trzeci. Tak to wygląda. Zobaczcie. Zielona zawieszka będzie większa. Używam grubszych nici. Oczko łańcuszka odwracamy, przechodzimy oczkami ścisłymi. Na łuku ciągle tak samo, 3 słupki, 3 oczka łańcuszka i 3 słupki. I teraz 3 oczka łańcuszka, chwytamy za łuk, półsłupek, 3 oczka łańcuszka, chwytamy za łuk, półsłupek, 3 oczka łańcuszka, za łuk, półsłupek. I tak do końca. 3 oczka łańcuszka, chwytamy za łuk, półsłupek. I ostatni w tym rzędzie mamy 8 łuków. 10, 10 przedzielonych oczkiem łańcuszka, 9 łuków, 8 łuków. I tak za każdym rzędem łuki będą nam się zmniejszały. 3 oczka łańcuszka i brzeg. 3 słupki, 3 oczka łańcuszka i 3 słupki.
Z każdym rzędem zmniejszy nam się ilość łuków i spotkamy się tutaj w tym miejscu. Jestem. Oczko łańcuszka, odwracamy robótkę, przechodzimy oczkami ścisłymi, na łuku półsłupek, chwytam za ten łuk, również półsłupek i teraz wykonam łańcuszek. Chwytam tutaj oczko ścisłe czy półsłupek, oczko łańcuszka, odcinamy, nitkę chowamy. Zawieszka w kształcie pisanki gotowa. Musimy nadać jej ładny kształt, wyprasować albo wykrochmalić. To już zależy od Ciebie. Dziękuję za uwagę i do kolejnego filmu. Pozdrawiam. Do usłyszenia.